Zapraszamy Was do wspólnej podróży odkrywania medycyny chińskiej. A obieg czynnościowy to jest organ plus meridian przypisany do danego organu.
Stworzono taki koncept, że istnieje coś takiego jak meridian. Po pierwsze, jest to coś, czego my doświadczamy codziennie, tylko na to nie zwracamy uwagi, co oznaczało jedno, rzeczywiście, że jest połączenie między tymi punktami, ponieważ tamtędy przechodzi natychmiast energia i w ten sposób tam udowodniono, że te meridiany istnieją, są rozsiane po całym ciele.
Dzień dobry Państwu. Andrzej.
Tomek. I zapraszamy Państwa dzisiaj na kolejny odcinek projektu Na Tropie Medycyny Chińskiej. I dzisiaj będziemy, Tomku, mówić o...
Dzisiaj będziemy mówić, wchodzić w coraz większe szczegóły, idąc od ogółu do szczegółu. I dziś będziemy mówić o obiegach czynnościowych. Brzmią one dosyć magicznie, natomiast tak w dużym ogólnieniu jest to temat związany z organami, które w naszym organizmie występują, które my je posiadamy. Opowiemy też, czym są meridiany i w jaki sposób zauważono podział, taki podstawowy podział tych organów.
I że jest taki organ śmieszny, śmieszny, który się nazywa potrójny ogrzewacz. I tak naprawdę on będzie tutaj piedestałem języka, którego będziemy używać.
Mm. Mhm, tak.
Mhm.
Więc zaczynamy.
Tak jest. Tomku, no to co? Zaczynamy od... Może tak. Jaka jest różnica między obiegiem czynnościowym a organem? Czym to się różni?
No różni się to tym, że my jakby znamy organ z lekcji biologii, tak? Wiemy, że mamy płuca, wiemy, gdzie one są, wiemy, że mamy wątrobę, wiemy, że mamy serce.
Mhm.
I no, są to swego rodzaju biomechaniczne, mecha, me, biomechaniczne mechanizmy, biomechaniczne przyrządy, tak? I, i sobie wyobrażamy trochę to jak działający zegarek, gdzie są trybiki, które wszystkie z sobą muszą się sprzęgać, żeby nasz organizm poprawnie działał.
Mhm.
I faktycznie tak jest. Trudno jest odizolować serce od pozostałej reszty ciała. Trudno jest odizolować wątrobę od pozostałej reszty ciała. I w medycynie chińskiej faktycznie e, patrzy się na całe ciało i później się wydziela obiegi czynnościowe. A obieg czynnościowy to jest organ plus meridian przypisany do danego organu plus funkcje przypisane do danego e, organu. W sumie to daje obieg czynnościowy. E, I teraz tak jak fizycznie zbudowany jest organ, to generalnie każdy mniej więcej, mniej więcej wie. Są to wyspecjalizowane komórki, które się połączyły w jedną wielką grupę, tworząc no, organ, który, tak jak w przypadku serca, potrafi pompować serce, a jednocześnie robić dużo więcej innych rzeczy.
Mhm.
I teraz do serca jest przyporządkowany meridian, który można powiedzieć, że to jest no, meridianem e, płynie energia chi,
No ale co to jest meridian?
a meridian to jest swego rodzaju autostrada, która, e, która energię chi możemy porównać do samochodzików, które zasuwają, wiozą z sobą funkcje e, oraz odżywczość, tak można by powiedzieć.
Mhm.
I to jest integralna część. Po naszym ciele e, występują takie organy, jak to ostatnio to powiedzieć, jak rzeki, które płyną przez ziemię i ją nawilżają i, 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 i kumulują życie w sobie, przy sobie. Więc to jest ta, po pierwsze, tak, zaraz będziemy o tym troszeczkę więcej mówić, ale to jest to po pierwsze, że sam organ, a obieg czynnościowy to jest różnica taka, że obieg czynnościowy jest szerszym, jest szerszym pojęciem, bardzo precyzyjnie ustalonym.
Tak. I e, tutaj może podamy taki przykład, że jak mielibyśmy sobie e, pomyśleć, dlaczego w ogóle stworzono taki koncept, że istnieje coś takiego jak meridian. Po pierwsze, jest to coś, czego my doświadczamy codziennie, tylko na to nie zwracamy uwagi. Zaraz o tym opowiemy dlaczego. Druga rzecz, że również fraktal zwany Ziemią, Matka Ziemia pokazuje nam, że coś takiego istnieje. I powiedzmy, że jeśli mamy górę i góra się kruszy, tak, spadają z niej kamienie, to można powiedzieć, że te kamienie, jakby ktoś popatrzył od malutkich tych kamieni, to idąc po tych kamieniach w pewnym momencie dojdzie do góry, tak? I to samo też się dzieje, powiedzmy, nie wiem, rzeka, która jest połączona z jakimś jeziorem. Jeżeli ktoś popatrzy na tą rzekę, tam gdzie ona ma swoje źródełko i tą rzeką będzie szedł, dojdzie do miejsca, które się nazywa albo jeziorem, albo morzem, oceanem.
I to jest nic innego jak ta góra z tymi kamieniami. Ta góra to jest organ, a te kamienie rozrzucone, które gdzieś tam spadły, to są, to jest meridian, czyli że po tym meridianie to jest część tej góry, ale to nie jest cała góra, niemniej on prowadzi do góry. I to samo jest z, tą, z tym jeziorem i z tą rzeką, z oceanem, z rzeką, gdzie rzeka nas doprowadzi do organu zwanego jeziorem, morzem. I w ten sposób, obserwując świat zewnętrzny, prawdopodobnie sobie próbowano znaleźć te same odpowiedniki w naszym ciele. I tutaj właśnie doszło, doszli do tego konceptu. I co jest bardzo ciekawe, że na przykład em, swędzi nas tutaj, powiedzmy, nos w tym miejscu. To może być grube jelito. Dlaczego? Ponieważ grube jelito jest to yy, ten meridian, czyli ta, to jest kanał energetyczny, który jest wewnętrzny, on wchodzi we, wewnątrz w naszym ciele i wychodzi bardzo często gdzieś podskórnie, a właśnie on tutaj tak naprawdę wychodzi na zewnątrz w tym miejscu. Oczywiście ten przebieg jest szerszy, on sobie gdzieś tutaj biegnie, tędy, tędy, tędy do noska, ale na przykład kogoś swędzi nos, przez całe życie się tutaj gdzieś drapie. I to może być na przykład wskazanie tego, że ten meridian właśnie mówi nam, że coś się dzieje w grubym jelicie. <laughs> No będziemy się teraz skrobać.
Tak, teraz będziemy się skrobać przez pół godziny.
<laughs> I nie nadążymy do ubikacji biegać.
I nie zaczął nos swędzić.
Tak.
No i to jest piękne, tak.
I ten meridian właśnie to coś może nam wskazać, że coś się dzieje w grubym jelicie. Z drugiej strony na przykład, że nie wiem, mamy coś się nam dzieje, powiedzmy tutaj, niech to będzie o na, na kciuku, że mamy tutaj powiedzmy jakąś, nie wiem, czy to wysypkę, czy coś. Może być to oznaką meridianu płuc, ponieważ ono tutaj rzeczywiście się kończy. Więc to jest dla oglądu, o którym mówiliśmy wcześniej, o naszej diagnozie, jak ona wygląda w medycynie chińskiej, to jest bardzo istotne i bardzo praktyczne, ponieważ często na meridianie widzimy to, co się dzieje z organem, albo co może już zajść poważniejszego za jakiś czas.
I to jest niesamowite. Ja dam przykład. E, dam przykład jednego pana, z którym sobie rozmawialiśmy jakiś czas temu. <clears throat> I on mówi, że jego ręka taka jest taka trochę nieruchawa i że ma problemy różnej natury, e, że mu ją przyblokowało jakieś parę miesięcy temu i, no i nie przechodzi. I tak sobie zaczynamy analizować, gdzie to się dzieje. I nagle się okazuje, że e, sytuacja się rozgrywa dokładnie na meridianie osierdzia i serca.
Mhm.
E, no i tak sobie chwilę rozmawiamy. I ja nagle mówię mu, ty, a powiedz mi, nie wydarzyło się coś bardzo emocjonalnego chwilę przed tym, jak ci się to wydarzyło? No tak, pokłóciłem się. Mówi, nawet mnie to nad wyraz mocno dotknęło.
I to jest niesamowite, że osierdzie, które chroni serce yy, i serce, są one związane mocno z emocjami.
Jest, jest odpowiedzialne za emocje. Mhm.
I teraz, że coś się dzieje w danym meridianie, to możemy, to, to jest niesamowite.
Mhm.
Bo, bo kiedyś to bym sobie pomyślał, że, że to ktoś szalony może powiedzieć tylko tego typu, tego typu rzeczy.
Mhm.
Natomiast faktycznie e, w tej sytuacji silne emocje zblokowały rękę. Tak samo może się pojawić, że nie wiem, jakaś wysypka, która pociągnęła po połowie pleców.
Mhm.
Pierwsze, co to obserwujemy, jaki to jest meridian. Tak? Jeżeli to jest meridian pęcherza moczowego, będziemy dochodzić do jakichś tam wniosków, że to również może być na przykład emocjonalne, jeżeli, jak to się mówi, to takie, taka przypadłość no niefajna, która zresztą najczęściej jest gdzieś tam jesienią, kiedy, kiedy pojawia się dużo, dużo wilgoci na zewnątrz. Jak to się mówi, kiedy nas blokuje
Rwa kulszowa.
rwa kulszowa, ale mi słowa brakło, nie? I to jest pierwsze pytanie.
Mhm.
Pokaż mi, gdzie cię ciągnie, którędy to idzie. Czy to idzie po meridianie pęcherza moczowego, czy to idzie po meridianie e, pęcherza żółciowego.
Mhm.
Nie? I to jest, to jest niesamowity ogląd.
Mhm.
Yy, także no, to czy te meridiany istnieją, to niektórzy sobie wciąż zadają pytania, ale to niech sobie dalej zadają te pytania. Natomiast osoby, które mają otwarte głowy, po prostu to zauważają.
Przede wszystkim, wiesz co, to jest w ogóle fizycznie udowodnione, że, że meridiany istnieją i punkty meridianowe, bo są konkretne punkty w naszym ciele. E, otóż zrobiono kiedyś takie badanie, to jeszcze przypuszczam było w latach siedemdziesiątych bodajże w Rosji. E, robiono nic innego jak <clears throat> stwierdzono, że skoro, e, gdyby istniały meridiany, taka teoria była przyjęta i mają te swoje punkty, to znaczy te punkty muszą się czymś specyficznym charakteryzować i e, skoro to są kanały energetyczne, to muszą też, przy, tamtędy musi przepływać energia. Więc zrobiono czujnik, który na podstawie, to był czujnik laserowy, czyli laser to jest bardzo też subtelna może być energia, yy, która przechodzi które, yy, gdzieś, więc zrobiono czujnik laserowy, który badał poszczególnie tam, gdzie był przyłożony, tak? On był przyłożony na jakimś odcinku. I co się okazuje, że tam w tych punktach meridianowych, te, tego samego meridianu, na przykład, ma, że mam, powiedzmy, że mamy tutaj trzy punkty. W tym punkcie uruchamiano ten punkt, naciskano, to się okazuje, że ten sygnał przeszedł do tego, jak nacisnięto ten, to ten przeszedł do tego, co oznaczało jedno, rzeczywiście, że jest połączenie między tymi punktami, ponieważ tamtędy przechodzi natychmiast energia i w ten sposób tam udowodniono, że te meridiany istnieją, są rozsiane po całym ciele i one mają taką naturę, że meridian, ta część tej rzeki jest wewnętrzna, ona sobie tam gdzieś płynie, przechodzi różnymi tkankami do często części zewnętrznej i niecały zawsze jest widoczny i możliwy do, e, tak jakby do palpacji. Dlatego czasami stosuje się właśnie akupunkturę, która nam potrafi dojść nawet do głębszych meridian, które nie są podskórne. E, ale o czym, dlaczego o tym mówię? Ponieważ, drodzy Państwo, w, w całym koncepcie
Myślałem, że zapomniałeś, dlaczego o czymś mówisz, ale okej.
A to nie, proszę bardzo. A może...
<laughs> Dawaj, dawaj, nie, nie, leć, leć.
Tak? Dobra.
<laughs> Dlaczego ty mówisz?
<laughs> Ty...
Dawaj.
No, no teraz to ja już zapomniałem. <laughs>
<laughs>
Dobra. I teraz tak, właśnie o, o co chodzi? Gdy, gdy już wiemy, gdy, że konkretne punkty są związane z jakimś, z jakimś organem, to im dalej od organu, tym większe możemy, możemy mieć prawdopodobnie na niego wpływ. Z tego powodu, że oddziaływując na źródło, powiedzmy, że to jest źródło rzeki i no sobie powiedzmy przepływa tędy jakiś meridian i organ jest gdzieś wewnętrznie, więc prawdopodobnie na podziałanie na źródło gdzieś tutaj da nam bardzo szybki i mocny efekt tam. I, i to nawet Chińczycy tak właśnie nazywają, że jest tak ten podział tych, tych meridianów na, na rękach i na, od kolan w dół na pięć punktów. Tam są punkty od, od źródełka po morze czy ocean, jak to się nazywa.
Źródełka. Mhm.
I on, każdy z nich jest jakby innej mocy.
Tak, więc narząd, który my tutaj rozumiemy, to, to w medycynie chińskiej rozumie się jako obiekt czynnościowy, w którym jest mm, sam organ plus meridian przyporządkowany do organu. To można powiedzieć trochę meridian jest jak ogon psa, nie? Że jest, jest, jest pies i ogon psa, który tam jeszcze niesie za sobą jakieś tam, nie?
Mhm. Dobre.
Jakieś wrażenia. Plus funkcje. Czyli wiemy, że pies ma jakieś tam funkcje swoje, nie?
Mhm.
Jest największym przyjacielem. No. A, a tych, którzy lubią koty, to, to że kot jest największym przyjacielem, nie? Ale, ale tak, i to tak jest, nie? Że serce jest naszym wielkim przyjacielem, wątroba jest wielkim przyjacielem. Jak mówimy wątroba w medycynie chińskiej, mamy na myśli obiekt czynnościowy. I teraz e, takich obiektów, Boże, obiegów e, czynnościowych jest dwanaście. E, tak zostało to odkryte i no nie będziemy ich...
Jest w sumie dwanaście podstawowych, tak? Ale są też dwa takie dodatkowe i o wiele więcej takich małych, ale też rzeczywiście organów można powiedzieć.
Tak, dwanaście.
W medycynie chińskiej jest dwanaście i tak to w uproszczeniu powiemy.
Mhm.
Ale teraz co, Tomku, jeszcze to jest taki śmieszny organ właśnie, o którym chcieliśmy powiedzieć, ponieważ są organy, które w medycynie chińskiej istnieją, a na przykład nie istnieją w medycynie zachodniej i na odwrót. Powiedzmy, jak, jak gdy w medycynie chińskiej mówimy śledziona, to mamy na myśli i śledzione, ale głównie też funkcję trzustki. I to jest połączone, gdzie Chińczyk nie używa słowa trzustka, po prostu jest śledziona.
Mhm.
Zaś na przykład gdy Chińczyk powie potrójny ogrzewacz, no to my mówimy, no u nas tego nie ma, no to o czym pan tutaj gawarit?
No to do widzenia.
I
I to nie jest tak, że potrójny ogrzewacz jest tylko u Azjatów. Nie, nie.
tak. <laughs> Nie. Tak naprawdę potrójny ogrzewacz można powiedzieć tak w uproszczeniu. Jest to organ, który on zawiera nasz, albo dzieli tak naprawdę nasz korpus na trzy części. Tak w uproszczeniu.
Od mm, piersi, czy w sumie od sutków w górę, to jest górny ogrzewacz, od sutków do pępka środkowy ogrzewacz i od pępka w dół dolny ogrzewacz. I w każdym z tych ogrzewaczy, czyli w tej części występują organy. I teraz chcieliśmy właśnie tak przedstawić, jak to mniej więcej wygląda. Co jest bardzo, bardzo ważną funkcją tego potrójnego ogrzewacza jest to, że on rozprowadza energię ci, on tak naprawdę ogrzewa wszystkie trzy poziomy i on rozprowadza właściwie energię ci po naszym organizmie, a co też za tym idzie, wraz z tą energią ci on rozprowadza też wodę, więc on jest odpowiedzialny, gdy się pojawia na przykład stagnacja wody w naszym ciele, to bardzo możliwe to związane właśnie z potrójnym ogrzewaczem. Jest to niewidoczne, ale tak ta koncepcja medycyny chińskiej istnieje i, i ona jest, no w sumie działa, ponieważ konkretne zabiegi na potrójnym ogrzewaczu dają nam konkretne efekty, które nie są związane z żadnym innym z organów, tylko właśnie z tym konceptem.
Tak. I z jednej strony to jest funkcja potrójnego ogrzewacza, która jest związana z dystrybucją, natomiast taka teoretyczna część potrójnego ogrzewacza, to mówiliśmy o tym pokazując język, że jest górny, środkowy i dolny ogrzewacz. I teraz no wszystko jest takie proste i logiczne.
Które organy gdzie?
Tak, które organy gdzie i, i dlaczego tak, a nie inaczej. I teraz w górnym ogrzewaczu mamy serce plus osierdzie, czyli ten jakby taka, taki, taki worek, który, który zawiera to serce. On ma w medycynie chińskiej jakby taką dużą rolę, bo można powiedzieć chroni to serce, przyjmuje pierwsze, pierwsze emocje.
Jest ministrem serca. Mhm.
Jeżeli ktoś miał faktycznie takie dramatyczne, emocjonalne zdarzenie, wchodzi, cały się trzęsie, nakłucie meridianu osierdzia czasami powoduje puch, jakby zluzowanie totalne i to jest, to jest coś niesamowitego. I to są plus płuca, oczywiście do tego, które, no, płuca i serce są jakby tam takie bardzo ważne.
Mhm.
I teraz, i teraz e, to są organy, które są takie najbardziej eteryczne, najbardziej duchowe, najbardziej zmysłowe, nie wiem, tak, tak, takimi słowami można to określić, tak?
Mhm.
I, i w medycynie chińskiej mówi się, że shen, czyli no, duch Shen tam się mówi, to jest takie jakby zbliżone trochę do tej naszej koncepcji umysłu, ale no nie do końca, e, że Shen znajduje schronienie w sercu w momencie, kiedy my na przykład idziemy spać, więc jeżeli na przykład na pulsie odkryjemy, że albo na pulsie języku odkryjemy, że, e, że, że obieg serca jest słaby, to na przykład możemy wprost wnioskować, że zaraz może się pojawić jakiś słaby sen e, u osoby.
Duch.
I teraz górny ogrzewacz jest najbardziej taki eteryczny, delikatny, Tak, i teraz
Tak, ale też, też można to od razu powiedzieć dlaczego. Jest to górna część ciała związana z tym, co ku górze idzie, tak? Czyli ku niebiosom, ku temu, co my nazywamy co boskie, co niebiańskie, co eteryczne. I rzeczywiście płuca tak naprawdę wydychają coś, czego my nie widzimy. Jest, jest tym powietrzem, ale jest to bardzo istotna część. I można powiedzieć, że z tej takiej części, która jest praktycznie nienamacalna, gdy ją wdychamy, tworzy się tak naprawdę to, co namacalne w naszym ciele. I zaś to, co najbardziej namacalne w naszym ciele jest, zaś pochodzi z dolnego ogrzewacza. I teraz ja przeskoczę, żeby pominąć środkowy, ponieważ...
no tak, bo to takie przyziemne, nie?
Tak, i to jest ta przycięta, tak, drugie ekstremum, czyli nasz górny ogrzewacz odpowiada za naszą duchowość, za to, co pochodzi ze świata emocji, czyli i serce, i osierdzie oraz płuca w tym uczestniczą jako ten organ oddychający tym ci niewidzialnym, tym ci eterycznym, a przechodząc teraz do tego, co jest bardziej materialne, co pochodzi tak naprawdę, co jest matką ziemią, co jest twarde, co nam daje tą energię, tą siłę, to, to jest właściwie ten, ten ogrzewacz dolny, w którym mieszczą się i nerki, i tam jest i pęcherz moczowy oraz jelita, również i przyporządkowana też tam jest energetycznie wątroba.
Tak, mimo że fizjologicznie znajduje się wyżej, to, to, to energetycznie.
Energetycznie jest, jest przyporządkowana do tego ogrzewacza. I one w sumie, te, te dolne organy, można powiedzieć, one się zajmują tym daniem tego, co najbardziej materialne w naszym ciele i dzięki nim tak naprawdę odżywia się to, co w naszym ciele się dzieje, ponieważ nerki w sumie są odpowiedzialne za to, żeby dać ten, to, ten jing, tą energię też yy, yy, tego yang nerek, to co nam, to tak naprawdę, co nam przekazali rodzice i nasze organizmy, w jaki sposób one odżywiają całą resztę. Czyli można powiedzieć, to jest ten dół yy, ogniska w naszym organizmie. To, to drzewo, które jest w naszym ciele, to właśnie tam u dołu się mieści.
Nie martwcie się Państwo, jeżeli na ten moment sformułowania Jing, Yang, Nerek są jakby takie trochę zagmatwane, też będziemy je wyjaśniać. Także to spokojnie, powoli, powoli do celu.
Jasne. Mhm.
Jak to cały czas mówimy, od ogółu do szczegółu. I jeszcze mamy dodatkowo środkowy ogrzewacz.
Tak.
Do, na dole królem jest, nazwijmy to, są nerki i one są najważniejsze. Środkowy ogrzewacz, e, tam znajduje się żołądek i śledziona, czyli jakby to powiedzieć układ trawienny, ale znowu nie, nie, nie tylko, tak? Bo tam, tam jest mnóstwo układu e, hormonalnego. E, do śledziony, tak jak mówiłeś, e, też przyporządkowana jest trzustka, funkcja kory nadnerczy, e, sporo z funkcji dwunastnicy, wchłaniania pokarmu. Mm, także tam jest, jest ogrom. I środkowy ogrzewacz, em, ma za zadanie odżywiać, e, co jest takie tak naprawdę oczywiste. I teraz e, ta koncepcja tych trzech ogrzewaczy faktycznie nam pozwala izolować em, pewnego rodzaju zagadnienia i wypatrywać jakieś dysfunkcje, bądź na przykład silne strony człowieka, bo to też jest bardzo istotne, żeby zaobserwować, nie?
Mhm.
Że, że ktoś ma bardzo dobry układ trawienny. To w medycynie chińskiej się powie, że masz silne chi w środkowym ogrzewaczu. To jest takie oczywiste.
Oczywiste, tak.
Mhm.
Ale też z czego to wynika i jak to możemy przyporządkować do potężnego fraktala, jakim jest Ziemia, bo pewnie z tego właśnie czerpano tą, tą, jakby ten podział i ten zrozumienie, co się dzieje w naszym organizmie. Otóż wyobraźmy sobie, że nasza planeta unosi się w eterze, tak? Ale co by się stało, gdyby sama Ziemia, że tak powiem, zanikła? Można powiedzieć, że oceany uniosłyby się w eterze, nie miałyby tego przyciągania by nie było i one u-, uszłyby, tak?
Mhm, mhm.
Uleciałyby. Wszystko, co, co znamy, tą przyrodę zewnętrzną, matkę naturę w postaci drzew, lasów i tak dalej, to wszystko uniosłoby się, opuściłoby tą strukturę, która ją trzyma, a jedyną struktura, która wszystko trzyma i odżywia, to jest ta matka Ziemia, prawda?
Tak.
I ta matka Ziemia właśnie to jest to centrum, ona jest najistotniejsza z tego powodu, ponieważ ona właśnie odżywia i trzyma wszystko w jedności. I tutaj to się nazywa element Ziemia. I tak medycyna też właśnie chińska mówi o tym, co się dzieje w środkowym ogrzewaczu, że środkowy ogrzewacz to jest nic innego jak ta właśnie e, matka Ziemia.
Matka karmicielka.
Matka karmicielka, tak. I dlatego znowu tutaj wracamy do tego, że tak ważna jest nasza dieta, ponieważ to tą dietą my regulujemy w sumie, czym ta matka nas potem odżywia. Czyli w sumie starożytne powiedzenie przodków, co, co jesz, albo jesteś tym, co jesz. I to się sprawdza i tu mają i potwierdzenie nawet tych samych słów praktycznie istnieją i w medycynie, czy może tak w kulturze chińskiej, ale zarówno i w świecie starożytnym, bo to pochodzi, pochodzi od, od Greków. Więc y, zwróćmy właśnie uwagę, że bardzo istotne jest znowu to, to pożywienie i ten środkowy ogrzewacz tutaj będzie nam służył jako ten, który odżywia całą resztę.
Tak. I tak a propos środkowego ogrzewacza i meridianu e, śledziony. To taka jedna ciekawostka praktyczna. Mm, Meridian śledziony to jest meridian, <clears throat> który biegnie przez nogę, który po wewnętrznej stronie nogi e, sobie tak płynie. I teraz często e, człowiek Znaczy często, sporadycznie miejmy nadzieję, ale buduje się coś, co nazywamy haluksem.
Mhm.
I zobaczcie, jak to jest niesamowicie skonstruowane. Haluks to jest coś, co rośnie i tak naprawdę powszechnie mówi się, nie wiadomo skąd to się bierze. To jest w medycynie chińskiej, to jest oczywiste. Śluz i wilgotność, która gromadzi się w tym naszym układzie pokarmowym, to o tym opowiadaliśmy wcześniej, z obiegu czynnościowego śledziony przez meridian, który jest jakby tym ogonem psa, tak? Czyli jest integralną częścią.
Mhm.
Ten śluz płynie, płynie i pomiędzy dwoma punktami akupunkturowymi obiegu czynnościowego śledziony, czy tam meridianu śledziony, się zaczyna ten śluz osadzać, osadzać, osadzać.
Tam się... Mhm. Tak naprawdę na końcu.
Na samym końcu organizm wyrzuca, e, jakby to powiedzieć, śmieci jak najdalej od swojego centrum, tak? No bo jeżeli zacząłby to odkładać w samym narządzie śledziony, to możemy sobie wyobrazić, co by się stało e, z jej funkcją, czy też trzustki, tak? No to by zmieniła się w kamień.
Mhm. Mhm.
I trzeba mieć też świadomość, że to co w meridianie, to samo dzieje się w środku, nie?
Mhm.
I teraz, no tak, pytanie.
Tomku, ale to jest bardzo ciekawe, bo rzeczywiście tu można, wiele chorób zachodnich ma konkretne symptomy obserwowalne i one są związane właśnie ze śledzioną głównie. I to, tak jak powiedziałeś, halux to jest typowe, ale na przykład dna moczanowa. Dlaczego akurat konkretnie paluch u nogi zaczyna kogoś boleć? Ponieważ jest to znowu, to jest właściwie brak harmonii w śledzionie. To jest śluz, który tam opada, to znaczy, no bo zadaniem śledziony jest zawiadywanie śluzem w naszym organizmie. Gdy tego śluzu jest za dużo, prawdopodobnie na ogół z czynników żywieniowych, to śledziona ten nie jest w stanie przerobić całego tego śluzu, ona go po prostu, on pozostaje częściowo w ciele i w, w meridianie śledziony się odkłada, a że on spływa, tak jakby im dalej od śledziony, tym lepiej, bo ona go tam próbuje po prostu zepchać, żeby sobie zrobić miejsce dla toczenia się życia w środku. No to więc ten śluz tam zbierając się powoduje właśnie dnę moczanową. Ale co ciekawe, mamy też palec cukrzycowy, tak? Cukrzyca znowu jest związana ze śledzioną i to jest dla Chińczyka nie ma w sumie znaczenia, czy my to nazywamy dną moczanową, czy jest to cukrzyca, czy jest to halux. Wiemy jedno, że jest to uwiązane i bezpośrednio związane z pracą śledziony i jej meridianem.
Tak, jest to ten śluz, którego powinniśmy się wystrzegać, ponieważ śluz jest no, jedną z wyższych patologii tak naprawdę, jaka istnieje, natomiast jest nieobserwowany w naszej, w naszej kulturze.
Tak.
I powinniśmy robić wszystko, żeby przemyśleć. Znowu wracamy do tej dietetyki, bo na to mamy wpływ codziennie, na to sobie pracujemy, żeby no, dbać o siebie, żeby to znowu było ciepłe, łatwe do strawienia, tak? I niekoniecznie e, często tak jak e, nam się wydaje, e, że coś jest zdrowe, to czasami może być śluzotwórcze. O tym już mówiliśmy, na pewno będziemy mówić Jeszcze więcej, zdecydowanie więcej w przyszłości.
W przyszłości.
Tak. Także na ten moment bardzo cieszymy się, że mogliśmy powiedzieć no, kilka takich elementów, które wierzymy w to, że budują coraz bardziej ustrukturyzowaną wiedzę.
Mhm.
No i dziękujemy za wspólnie spędzony czas.
Tak jest. Mam nadzieję, że naprawdę wraz z każdym odcinkiem świadomość Państwa e, ciała oraz też tego, w jaki sposób można wpływać na to, co się w nim dziele, nie, dzieje, nie tylko na poziomie fizycznym, ale również i psychicznym, i emocjonalnym, a może nawet i duchowym, wzrasta.
Tak.
Na czym nam naprawdę bardzo zależy. I jeśli to możliwe, to bardzo prosimy, żeby Państwo tam u dołu kliknęli subskrybowanie, czy też łapkę w górę. Oczywiście prosimy o komentarze i pytania, na które kiedyś w końcu znajdziemy taką siłę, moc, że stanie, staniemy do tego zadania, przeczytamy i zaczniemy odpowiadać na wszystkie Państwa pytania, albo przynajmniej te, które są najistotniejsze i najczęściej się pojawiające.
Tak, dziękujemy za wspólny czas. Życzymy wszystkiego dobrego. No i jakby witamy już na tropie medycyny chińskiej. Wszyscy zbliżamy się krok po kroku ku prawdzie i tego się trzymajmy, ku rozwiązaniom.
Tak, i dbajmy o wszystkie nasze obiegi czynnościowe, czyli organy oraz potrójny ogrzewacz. Dziękuję.
Wszystkiego dobrego. Dziękujemy.
Wszystkiego dobrego, do widzenia.